Elo, elo, elo. Witam na filmie nowym. Po pierwsze w ogóle, odnosząc się do tytułu, mam dla was 300 dolarów. W sensie, nie wiem, w jaki sposób wam je dam jeszcze, ale mam je jakoś wam dać. W sensie, coś mam zrobić, żebyście wy je dostali. Jakiś ten konkurs musi być. No to coś nam się wymyśli, nie? W sensie, coś tam ogarniemy. Więc spoko. Także ten. No, to takie minimalne ogłoszenie, jeżeli chodzi. Teraz tak. Czemu? Bo małpa mówi, że wam da, no to wam da. To Wiktor powiedział, weź daj 300 dolarów komuś tam. No to mówię, no dobra, no to komuś tam dam. Ma być dla postaranko w każdym razie jakieś te 300 dolarów. I nie wiem, czy to będzie 3 razy po 100, czy 2 razy po 150, czy raz 300. Czy nie wiem, może 6 razy po 50? Nie, nie, nie wiem tego. W sumie zrobiłbym raz 300, to bym się nie musiał z tym pierdzielić i w ogóle, a z drugiej strony, no nie wiem w sumie, weźcie mi napiszcie, bo ja nie wiem, co mam z tym zrobić. To może byście jakiś pomysł znaleźli, by było zajebiście. Dobra, a więc tak. Co do rzeczy absolutnie nieistotnych, ale na Steamie. Bo wczoraj były ceny, jakie były, nie? W sensie dostaliśmy w ogóle taki dzień, gdzie, nie wiem, na przykład skrzynie, dajmy na to rękawic spadły poniżej 88 RMB. Takie coś. Dostaliśmy na przykład dzień właśnie, w którym mieliśmy tego typu ceny na Printstreamie. To widzicie, nie? No, gdzie aktualnie chyba już takiej ceny nie ma. Printstream, łobol. Printstream 4, Minimal Wear, proszę mi wyszukać. <clears throat> No właśnie, chyba już nie. No, dosłownie, tak o. No i dostaliśmy na przykład niskie ceny na Containment Breachu i w ogóle bardzo duże obniżki wczoraj były, nie? Nie wiem nawet, czy te Emerald Web, o których robiłem film, to już się nie okazało być taki jakby, nie wiem, w cudzysłowie strzał w dziesiątkę, żeby sobie to kupić wtedy. To by były chyba field testedy, nie? 20 koła. A jak to na USD? Tak, tak. No właśnie. Widzicie zresztą, nie? Że to chyba były te, nie? No właśnie. No właśnie. Także ja ogólnie się czuję, że dosyć dobrą intuicją się wczoraj wykazałem. No i teraz tak. Z rana ogólnie wystrzał całego rynku się wydarzył. W sensie na Upinie. Taki, że na przykład AK Redline nowe ATH w ogóle wbił. I dużo itemów ma nowe ATH. Redline 1900 RMB swoją drogą Minimal Wear przekroczył. Co jest w ogóle wynikiem aż kosmicznym, no bo 1800 było do tej pory, nie? A tu naprawdę Wbija wynik aż pojebany. W ogóle 1800 dostępny dalej na floacie, tak. Pod takiego flipa z jakimś takim ala długoterminowym zacięciem, przeczekaniem jakimś, wygląda ciekawie. Ale trzeba się zastanowić, nie? Chociaż teoretycznie 100 RMB leży na ulicy, nie? A to całkiem przyjemny profit, jeżeli nawet chodzi o procent. No tak, no ale coś takiego. No i teraz tak. Poszperałem sobie w ekwipunku, zobaczyłem, co teoretycznie mógłbym zrobić, no i to tak jak widzieliście zresztą u mnie w tej historii trade'ów, no trzeba przyznać, że te rzeczy, które tutaj są, no to są bardziej takie typu, że no bo ja wiem, że to pod małpę wchodzi, wiem, że Printstream jest pobugowany jak jasny chuj i że cały czas jest skupowany losowo, no to tak sobie kupiłem, żeby był, nie? W sensie wiem, że i tak na tym zarobię jakoś tam, wyprowadzę to, więc G. Ale te dwa kupiłem z taką myślą, że wystawię to na Jupinie, jak się sprzeda, to odkupię, nie? No i rzeczywiście wystawiłem 2775 tu, które już dzisiaj jest warte 2800, co jest ciekawe. RMB, nawet gdzieś tam może z jakąś przebitką lekką, już pewnie ponad. No i 3110 RMB, tak to zostało zrobione. No przy czym ja te rzeczy kupowałem, znaczy to kupowałem drożej, tak mi się wydaje przynajmniej, albo gdzieś tam po tej samej cenie. Także tutaj jedynym moim zyskiem jest ten flip. Tutaj po prostu kupowałem przedmiot, no zresztą chwaliłem się, 393 dolary. Dałem za niego wcześniej, tego, którego miałem, sprzedałem go za 300 RMB i odkupiłem za 330, nie? Więc czy to duży zysk? No nie, no to są te właśnie zyski typu 3, 4%, jeżeli chodzi o te rzeczy. No ale jakby po prostu zabezpieczam ten kapitał, nie? A wiem, że ten Containment Breach może nawet i 3300 kosztować. Więc też jakoś się tam bardzo mocno nie martwię o to, że kupuję coś na jakiejś górce, czy coś takiego. Z ciekawych rzeczy, jeżeli miałbym do czegoś jeszcze wracać tu na rynku. Powiedziałbym, że Aquamaryna w ogóle jest pojebana, w sensie ona zrobiła takie jojo wielkie, ponieważ i swoją drogą nie wysłał mi ten gość tego, mogłem to anulować, widzicie. Pewnie by się opłacało tego dziada kupić z rynku, tak mi się wydaje. Dałoby się na pewno z nim coś porobić i byłby na nim profit, no ale jakby już nie będę, znaczy, no czy mi się chce aż tak mocno flipować, no pewnie musiałbym go kupić za jakieś 1390 czy coś takiego, no i wtedy może by to miało sens. A ogólnie wykres akwamaryny na Jupinie wygląda kurwa tak.
No to nie wiem. No to no tak on wygląda, no. Z 1000, znaczy w ogóle z 900 do 1300, do 1200, do 1400, do 1300, do 1500, do 1300, do 1500. No to takie dosyć pojebane, bym powiedział. No. Jeżeli chodzi o jakieś takie szersze konteksty, w sensie jakieś itemy, nie wiem, musiałbym przejrzeć swój ekwipunek, czy mam coś takiego, co by jeszcze można było komentować. Dalej Printstream w ogóle pozostaje w grze, ten Minimal Wear StatTrak, więc się cieszę. To trzeba przyznać, że jeżeli wyjdzie, no to jeden z fajniejszych flipów, jakie w ogóle, znaczy drugi najfajniejszy flip, jaki gdzieś tam może siąść. Także spoko, ale na razie nie widzę jakby, żeby się w historii sprzedawanych pojawiały takie ceny. I też raczej się nie otwiera, znaczy on urósł tak jakby od tamtego momentu, kiedy go kupiłem. Urósł, tak jak miał urosnąć, ale nie o tyle, o ile ma urosnąć. Przed nim jeszcze trochę. Jeszcze chwila. No ale <clears throat> nawet ten 1% zysku w tydzień przyjmę, przyjmę. No, także jak widzicie, nawet jak teraz sobie te wyniki pokazuję i tak dalej, no to jest trochę zmiany w tym moim podejściu i tym moim funkcjonowaniu, bo kiedyś powiem zupełnie szczerze, że jakby mi ktoś powiedział, że będę siedział i zastanawiał się, jak mogę przeflipować, nie wiem, ileś tam tysięcy, czy no to jakąś tam kwotę, nie? Czy to będzie... No bo to też jest to, że wiecie, wy widzicie, że ja coś tam robię w jeden dzień, nie? A to się robi codziennie, no to też jest to. Jakby mi ktoś kiedyś powiedział, że będę siedział i się zastanawiał, w jaki sposób przeflipować 1500 albo 10 tysięcy złotych w ciągu jednego dnia, żeby zarobić z tego na przykład 4%, to bym uznał, że trochę pierdolnięte, nie? No ale się zmieniła perspektywa. I w sumie jednak flipowanie po 4, 5, no czasami tak jak na Containment Breachu 15% w ciągu tygodnia. Ja zawsze się staram to maksymalizować, nie? To ten. Ja tak się staram bo dookoła 5-7% łapać na flipie, a jak wychodzi, tak wychodzi. No, wiadomo, jak ten Printstream siądzie, to będzie 11% na przykład. 11? 11, tak. Ale ja nie wierzę w 11%, że się uda zrobić na flipie. Bądźmy już realistami. To już dobrze, że się na tamtym Factory New udało zrobić 15. No to bym powiedział, że trochę, trochę dziwne, żeby tak siedzieć i tak klikać. No ale procent składany jakoś to robi. Gdzieś to się wzmacnia, no i chyba git. No, to tyle. Miłego dnia i w ogóle. Hej.